I jeśli chodzi o moją, naszą książkę, czyli napisaną przeze mnie, opublikowaną przez wydawnictwo Eskapader trzy w jednym. Polecam. Już dzisiaj, moi drodzy, dostępna w sprzedaży w Księgarni Polskiej i bukowo kropka p l. Wszystkich ciekawych e, tego, o czym napisałem. Wszystkich, którzy lubią czytać o sprawach wiary, religii, miłości, romansu, seksu heteroseksualnego, homoseksualnego. Moi drodzy, znajdziecie bardzo, bardzo wiele ciekawych rzeczy w tym e-booku i zaznaczam, to jest... Nie, nie zgadliście. To jest część pierwsza. To jest dopiero część pierwsza, a zachęcam. Poczytajcie i kupujcie, czytajcie, opiniujcie, albo <laughs> kupujcie, opiniujcie, czytajcie. Lubię rymować. Um, jeszcze raz przypominam, e-bookowo kropka p l lub anglojęzyczna wersja na amazon kropka com i innych stronach, i globalnie na innych, anglo, na innych stronach Amazon. Ta sama anglojęzyczna wersja. Zapraszam wszystkich, miłe, miłej lektury, miłego weekendu.